Dziś porozmawiamy sobie o ochronie komórek, które zawierają formułę. I zanim do tego dojdziemy, musimy sobie powiedzieć, że każda komórka w arkuszu jest już chroniona. Czyli na zakładce ochrona ma zaznaczony checkbox zablokuj. Oznacza to, że jeśli włączymy ochronę dla arkusza, to nie będziemy mogli jej edytować, zmienić. Jest tu jeszcze dodatkowa opcja ukryj, która dodatkowo jeszcze ukryje to, co znajduje się w komórce, ale to sobie zaraz zobaczymy dokładnie, jak to działa. Czyli teraz mogę edytować tak komórki ze względu na to, że nie jest włączona ochrona. I żeby włączyć ochronę na karcie recenzja, klikamy sobie po prostu chroń arkusz, polecenie. I tu ja nie będę podawał hasła, żeby było szybciej. Nas interesują te podstawowe opcje, więc klikamy sobie OK i już teraz tak nie mogę sobie edytować komórek, nie mogę zmieniać dane, ale w pasku formuły widzę tą formułę, więc mogę sobie na chwilę wyłączyć ochronę, zaznaczyć cały arkusz, kontrol jeden, ochrona i tutaj zaznaczyć jeszcze ukryj i zatwierdzamy sobie OK. I teraz włączam ochronę bez hasła jeszcze i teraz nawet nie widzę nic w pasku formuły, tak też nie widzę, nie mogę edytować, co się tam znajduje. Ok, to wyłączamy teraz i chcemy teraz zablokować tylko konkretne komórki, te z formułami, więc najpierw musimy zaznaczyć wszystkie, kontrol jeden, odznaczyć te tutaj opcje, OK, tak, czyli teraz żadna nie jest chroniona i robimy sobie kontrol G, czyli przejdź do specjalnie i nas interesują komórki z formułami. Zaznaczam sobie OK i teraz mam zaznaczone tylko komórki z formułami, więc kontrol jeden, no i zmieniam tutaj sobie na opcję zablokuj, ewentualnie też ukryj, ale ja zostawię tą opcję. Zatwierdzam sobie OK. Teraz włączam ochronę, tym razem podaję hasło, zatwierdzam OK, muszę potwierdzić swoje hasło i jak będę chciał wyłączyć ochronę, będę musiał to hasło podać. Czyli widzę teraz formułę, bo tak sobie ustawiłem opcję, ale tej formuły nie mogę edytować. Za to mogę edytować tutaj komórki obok. Zmieniają się nasze wartości. I właśnie w ten sposób zablokowaliśmy, ochroniliśmy komórki z formułami. I teraz jak nie chcemy chronić, wyłączyć ochronę, no to tym razem muszę podać hasło, żebym mógł znowu teraz wrócić do edycji tych komórek.